Siemanko widzowie, z tej strony OUSZYIJA, witam was w kolejnym odcinku tutaj z nowej serii na kanale. Od bezdomnego do bogatego, w skrócie oczywiście, bo to by była za długa nazwa. Sobie tutaj o, klapniemy. No i tak, w dzisiejszym odcineczku widzowie możecie... Jezu święty, przepraszam, piję w kieszeni noszę. W dzisiejszym odcinku napiszcie hashtag gospodarstwo, przypnę wam serduszko, ponieważ dzisiaj idziemy kupić gospodarstwo. Tutaj widzowie Poloneza już wietrzyłem trochę przed odcinkiem, żeby tak nie śmierdziało w nim, bo nie wiemy, no. No tutaj, bo ostatnio trochę tutaj kalosze woziłem mojego tutaj kolegi i trochę śmierdziało, ale tutaj już chwila, zamkniemy widzowie. O Jezu. Dobra, zamkniemy tutaj klapę, drzwi i jedziemy, bo jeszcze musimy jechać do takiego jakby komornika, bo pożyczkę bierzemy, bo my nam nie starczyło oczywiście. Oczywiście tutaj nie będziemy, tylko przyciszę trochę, bo za głośno mam. Pojedziemy do niego po pożyczkę. Trochę tej pożyczki wziąłem, więc może nas naśladować. Więc trzeba uważać. Jakby co, nie będzie wiedział, gdzie mieszkamy. Widzowie. Chyba że ktoś tutaj sprzeda nas, to będzie dopiero. No i tak, tak jak mówiłem, hashtag gospodarstwo, przypnąłem serduszko. I tutaj jedziemy już. Czekajcie, to w tą stronę się jechało. Tak. Tutaj kierunkowskaz, ładnie, zobaczcie jak chodzi. Za szybko, możemy mieć mandat za to, że za szybko chodzi. Jezu święty! Widzowie, z tą kierownicą to dramat jest, trzeba tego Poloneza się chyba pozbyć jakoś. No, jeszcze się tutaj widzowie kamera drona. Oczywiście, bo sobie zakupiłem. No. I tak będziemy jechać tam. To gospodarstwo trochę drogie jest. Widzowie, powiem wam. Takiej ceny, co on mi tutaj wybił, to się nie spodziewałam. Ale ktoś mówił, że tam jakiś skarb jest, ale nie wiem, czy na pewno, widzowie. Może to było jakieś... Aha. Wytrzymały gracz, 10 godzin na serwerze. No w sensie na jednym save'ie. W końcu udało się. No. I czekajcie, widzowie, gdzieś to tutaj było.
Czekajcie, dobrze w ogóle jadę? Chyba tak, to gdzieś tutaj. To chyba tutaj, widzowie. Chłopie! Patrzcie. Jak łazisz, pajacu jeden? Zaraz ci tutaj walnę. Widzieliście to, widzowie? Prawie go potrąciłem. Czekaj, widzowie, to chyba tutaj było, ja tu sobie skręcę. Ty też, o, strąbię cię. Jezu święty, prawie do więzienia poszliśmy. No i takie buty. Świeci się ten kierunkowskaz? Czekajcie, muszę się zatrzymać. Nie, nie świeci się. Dobra, lecimy tam. To chyba tutaj było, bo tu są jakieś stare gruchoty. Tak, widzowie, to chyba tutaj, z tego co pamiętam. A nie, to chyba jednak nie tutaj. Gdzie, widzowie, to nie tutaj. Zawracamy. Widzowie, można się pomylić. Taka gospodarka taka wielka, widzowie, to nie tutaj. Nie jest gospodarka. Czekajcie, ja tu się zaraz zatrzymam. Czekajcie. O, to tutaj jest, dobra. Źle skręciłem. Co tutaj? No już pojedziemy, to mam naokoło, żeby nie myślał, że gdzieś jeździmy, że nie ma prawa jazdy czy coś. Widzowie, nikomu nie mówcie, chyba nie jesteście tutaj kapusiami. Nie mówcie, że tutaj Mirek, czyli tutaj nasz bohater, nie ma prawa jazdy, bo zrobi się przypał mały. No, a do więzienia to raczej nie chcemy iść. Czekajcie, to na pewno tutaj, na pewno. <clears throat> No kolejny gostek, to prawie go rozjechałem, zobaczcie. No więc widzowie, ja bardzo proszę, nie mówcie nikomu. Czekajcie, tutaj muszę bramę otworzyć. O. Dobra, bo ona jest tak, wiecie, jak zamykana, tak leciutko. O, tu jest sprzęgiełko, strzał. Tu sobie zaparkujemy u tego zioma. Coś nie wiem, bo i tak zaraz wjeżdżamy. Bo my już się tam dogadaliśmy poza odcinkiem. No widzowie, tylko zaparkujemy o tak. Nawet nie będę gasił, bo potem nie będę musiał odpalić. Nie będę musiał odpalać, a dzisiaj na pierwszy raz zapalił, jak widzieliście.
Czekajcie, widzowie. Gdzieś tu mówił, że mi zostawił gdzieś kupkę pieniążków. Czekajcie, z przodu. Taką zagadkę nam dał trochę. Nie, widzowie, przyspieszymy trochę. To nie tutaj. Pod wiadrem? Nie ma. O, cmyk. Mhm. Aha, a altanka to co? Altanka to guzik? Czekajcie, tu jest liścik chyba. Hajsik masz w altance, powodzenia. O, tak myślałem. Po altance, widzowie, tutaj nie? Pod serwetkami. O, jest, widzowie, zobaczcie. Dobra, mam. Tutaj jeden. Drugi. Trzeci. O Jezu, widzowie. Czwarty, dobra, widzowie, mamy. No i z taką kasą to czekajcie, tylko ją do bagażnika schowam tutaj. Bo na konto jej nie wpłacę. No tutaj. Go schowamy tam. Czekajcie. O, dobra, teraz się zamknął, bo ciągle ma problemy. Czekajcie, zamknę. No to się otwiera. Zamknę, dobra. Czekajcie, tylko sobie tutaj otworzę. No zobaczcie, widzowie, jak się pięknie drzwi otwierają. Dobra, jedziemy. Ogólnie to on nam pożyczył dużo tych pieniędzy trochę. Nie ukrywajmy. Pożyczył nam, uważajcie, uważajcie widzowie. Pożyczył nam aż 150 polskich tysięcy. Widzowie, trochę dużo, nie? Ale możemy sobie kupić gospodarkę, którą ja już prawie podpisałem umowę. Już się będziemy dzisiaj wprowadzać tam. Dobra. Zamknięte wszystko. Oj. Dobra, to skręcamy i zaraz wam pokażę, jaką gospodarkę kupiłem. Tylko do notariusza będziemy jechać. Nie, czekajcie, ja już byłem u notariusza? Co? Czekajcie, widzowie. Muszę sobie przypomnieć, czekajcie, wezmę tutaj telefon. Czekajcie, będę sprawdzać.
Tak. A nie, widzowie, przepraszam, byliśmy już. Czyli gospodarstwo już jest przepisane na nas. Więc możemy to tutaj, wiecie, parapetówkę zrobić, Jarusza zaprosimy. Ja słyszałem... O Jezu, święty. Polonez mi zgasł. Aha. Kurczaczki. O dobra, zatrybił, widzowie, zatrybił. Myślałem, że nie zatrybi. A kamerka dronka tutaj. Będzie wam tutaj latać, bo też ostatnio kupiłem za 1000 polskich pieniędzy. O, widzowie, widzę, że tam jakaś policja jest. O kurde. O, pani Janinka jest. Ale dzisiaj nie jedziemy do pani Janinki, bo będziemy zapraszać na parapetówkę niedługo. Wiecie, widzowie, panią Janinkę by trzeba zaprosić i Jarusia Bożego. No. O Jezu, widzowie, zanim my tam dojedziemy, trzeba kupić nowe auto w kolejnym odcinku. I to już na pewno. Trzeba kupić nowe auto. Jak chodzisz, ty kurde pajacu jeden. W kolejnym odcinku by trzeba kupić nowe auto. Jeszcze mam w planach też, widzowie, nagrać wam odcinek, jak sobie pójdziemy na grzybobranie, pójdziemy sobie na grzybki. Napiszcie, czy byście chcieli taki odcinek, jakbyśmy poszli na grzybki. No, byśmy coś tam porobili. O, pasacik tam stoi jakiś. Widzowie, dzisiaj zapomniałem o audycji. Prawie bym zapomniał. Dobra, jedziemy te... No wiecie, tam i przyjdziemy na pierwszy odbiór audycji. Wiecie, widzowie, bo w kolejnym odcinku, w sensie wczorajszym, w poprzednim odcinku mówiłem, że pożyczamy audycję, ja już tam byłem, ale teraz mi się przypomniała audycja, przyjeżdżaliśmy. O kurde, czekajcie, nie ma policji? Nie ma, dobra. To jedziemy, widzowie, teraz was zaskakuję, bo żeby trafić na nasze gospodarstwo, to trzeba gdzieś skręcić, tylko czekajcie, zapomniałem gdzie. Aha, to nie tutaj. Że zaskoczę was w tym tutaj sensie, bo tutaj mieszka Stasiu, mamy blisko do Stasia ogólnie.
A my mieszkamy, widzowie, uwaga. My mieszkamy tutaj. Nowa lokalizacja. Takie gospodarstwo fajne kupiliśmy. Tylko jeszcze przelew trzeba dać, to jeszcze poza odcinkiem przeleję. Jakichś kolosalnych pieniędzy to tutaj nie ten, bo to tylko... A te auta też nie są nasze, jak widzowie byście pytali, tylko zaraz wam pokażę, co jest nasze. Kogut umie latać, widzowie? Dziwne. Dobra, widzowie, tutaj sobie zaparkujemy. Dobra. Wyjmę tylko te pieniądze z bagażnikoju. Dobra, położę je tutaj na tym. O, tu sobie położę. Tu otwieramy drzwi, tam o, położyłem. To jest poprzedniego właściciela, on powiedział, bo to taki dziadek tutaj mieszkał, widzowie. On powiedział, że te samochody weźmie, bo to jeden jest jego syna, chyba ten chyba, ale nie wiem. I tak, Polonez sobie tutaj stoi, to ja mu zamknę tą klapę bagażnikową. Czekajcie, widzowie, o, tutaj nie mogę trafić. Tutaj w ten zamek ten, o dobra, zamknę się. I teraz tak, w cenie ten dziadziuś nam tutaj doliczył taką prasę, ale ona nam nie będzie potrzebna, więc ją pewnie sprzedamy. Na pewno kury są nasze. Uwaga, ta drabina <laughs> też jest nasza, widzowie. Laweta jest nasza. Te drzewo jest nasze. Kura też. I tutaj tak. Te wiadro, ta łopata tutaj. Te dwa ten. Do czyszczenia, do bel i taczka <laughs> też jest nasza. I tutaj, widzowie, mamy jeszcze nasiona nasze. Może dam dla kurek bożych. Dobra. O, tu są takie nasiona. Ja kupię sobie, wiecie, dla kur, bo one tam nic nie mają, widzę. Trzeba tu uzupełnić. Ja tutaj wejdę w telefon. Patrzcie, widzowie. Pokazuję wam, o tu jest jakieś nasiono. <clears throat> Wchodzę w telefon taki, widzowie. I tutaj zobaczymy baloty. Baloty chyba nie. Właśnie nie wiem, czekajcie, sprawdzę tutaj w takiej aplikacji, która pokazuje gospodarstwo, a to za chwilkę. Tutaj musi się zrestartować aplikacja, widzowie. Przymknijcie, widzowie, na to oko.
Kukurydza, jęczmień, burak cukrowy, trawa, nasiona. Nasienia. Pszenica, żyto, burak cukrowy, trawa. To ja trawę kupimy, widzowie. To tutaj, czekajcie, worki Big Badu, worek z owsem, pasza dla świń, o, dla kur. Worek z pszenicą dla kur. To myślę, że kupimy z dwa, widzowie. To sobie tutaj zamówimy i w kolejnym odcinku albo jeszcze dzisiaj pojedziemy kupić to. Albo trzy wezmę. No, to trochę nam ubyło z konta, ale to wiecie, widzowie. Dobra, tutaj jeszcze baloty, kostka słomy, pszenica, kostka siana. Kurczę. Nie ma. Dobra. Palety są jakieś. O, tu są te Pottingera chyba. Panerka chyba. Czy jakoś tak, nie wiem, widzowie. Ale dobra, zamykamy tą aplikację. Tutaj kurki są. Tych kurek jest 30, ja muszę sprzedać, bo mi tyle niepotrzebne. Ale dobra, widzowie, ja się tutaj przejdę po tą audicę. No nie łaź mi po polonezie, kura. <laughs> Widzowie, co to jest? <laughs> Muszę sobie screena zrobić. <laughs> Widzowie, co to było? Lewitująca kura. Dobra, widzowie, biegniemy tu sprintem. O, ale się męczyłem. Tu zamkniemy sobie bramę. Wyjdziemy sobie naszą furtką, widzowie. Mamy... Kurde, nie mogę trafić w bramę. Dobra. Zamykamy. Idziemy, biegniemy sprintem tam. O, jeszcze sobie podskakujemy, tak patrzcie. Tra la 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 la. <laughs> O, dzień dobry panu. Ja tu biegnę. Witam, witam. Dzień dobry, miła pani. Widzowie, trzeba pobajerować trochę. No. Też muszę niedługo dług spłacić w sklepie, bo na krychę, widzowie, wziąłem. Tam trochę jedzenia, ale to było dawno temu. Jakieś 3 tygodnie <laughs> temu, to powiem wam, widzowie, że bardzo dawno. Dobra, widzowie, jesteśmy. To tutaj było. Sobie furteczkę otworzymy. Tylko nie wiem, czy się nie zacięła. O nie, jednak nie. Tu.
Dobra, zamykamy tutaj. O, tu jest ten, to jest żony tego tutaj naszego koleżki. No i tutaj, czekajcie, to tutaj. Tak, o. O, coś się, o dobra. Nie mogę otworzyć. Tutaj mamy taką audicę, ten kluczyki mówi, że w środku są, ale jeszcze tutaj była czerwona jakaś, o bawarka jakaś, tam stoi jego chyba. O, jest ta czerwona, widzowie. Właśnie nie wiem, patrzcie. Ona tak wygląda w środku, ale raczej tą, bo ta nie ma blach, widzowie, może być przypał. Trochę. Dobra, tutaj to niech będzie tak jak jest. Ta nie ma blach, więc tą bierzemy, widzowie, pożyczamy na kilka dni. Bo ta ma blachy i nie będzie takiego przypału. A tamta nie miała blach. O, tak się prezentuje z tyłu. Hak ma to git. Dobra, widzowie, wsiadamy. Zapalmy to. O, od razu odpaliło. Tylko ona ma coś problem ze wstecznym, mi kolega mówił. Patrzcie to, jaki ma wsteczny. Widzicie? Dobra. To mu tu zamknę. Napiszę mu zaraz SMS-a, że już byłem. Wziąłem tą czarną audicę. Czekajcie, wsiądę sobie. Wyciągnijmy telefon tutaj. O, tu sobie jest podłokietnik nawet, widzowie. Dobra. Siema, Zdzisiu. Wziąłem już Audi tam z garażu, tą czarną. Dzięki za pożyczenie. Pozdrawiam. Będę pisał w kontakcie. Dobra, wyślij. O, zrzut ekranu zrobiłem przypadkowo. Dobra, to by trzeba to otworzyć. O Jezu, nie wchodź na to. Dobra, ona nawet fajnie wygląda, widzowie. Zobaczcie, jakie piękne autko to jest. Ta brama jest trochę automatyczna, więc widzowie wiecie. Dobra, ładujemy się. Kierunkowskaz ładny, jedziemy na to gospodarstwo. Tak, widzowie, cel osiągnięty, w końcu mamy, no wiecie, własne gospodarstwo, a nie ciągle bezdomni.
No, bo z tą żoną to wiecie, widzowie, jaka była przygoda. Ale to leci! O Jezus! Driftem! Widzowie, drifterzy! Co to było? Ty, do Stasia jutro wjedziemy może. Jak będzie na chacie, bo dzisiaj go nie ma, bo gdzieś tam pojechał z żonką. Jezu święty. Za mocno kierownicą skręciłem. I ona ma właśnie też problemy z kierownicą trochę, jak widzicie tutaj. Ale to, no wiecie, 480 stopni się tylko otwiera. A to może być. I żeby było jechać, żeby nikt się nie przyczepiał. Dobra, to mamy dwa auta już. Dobra, skręćmy sobie. Tu sobie zajeżdżamy na podwóreczko, widzowie, własne, własne podwóreczko, widzowie, jakie to piękne jest. Dobra, światełka wyłączamy i wysiadamy. O, trochę za daleko. A co, naszych nie ma? Aha, dziwne. O, tutaj ładny taki golfik stoi tam. Zobaczcie, jaki ładny. Ten tutaj dwójeczka też ładny. Widzowie, tutaj Poloneza chyba przyparkuję. Czekajcie, są... Czekajcie. A nie, są kluczyczki. To się nie obrazi chyba chłop, jak to przyparkuję sobie. Dobra. Tu na razie postawimy. Fajny, widzowie, golfik taki. Taki by nam się przydał na gospodarstwie. Dobra, tu na razie nie gasimy, bo zaraz i tak przyparkujemy. Tylko żeby polutka przestawić trochę. Wiecie, o kurde, nie chcę odpalić znowu. Widzowie. Dobra, zatrybił. Wycofnijmy. Dobra, skręćmy. No, jedź. Ja pierdzielę, widzowie. Co mu jest? Czemu on tak się popsuł? Trzeba go tyłem zaparkować. Tu dobra, widzowie, parkujemy i tyle. O nie, za blisko. Czekajcie. Albo z tej strony. Dobra.
Dobra, widzowie, kamera drona, więc już się wycofać nie idzie. O, tu zaparkujemy ładnie. Koło kaloszy, ha, ha, ha. Dobra. Teraz tą Audi przeparkujemy. A jeszcze, widzowie, wam szybko coś pokażę. Przeparkujemy Audi. Tu. No zatrzymaj się. Widzowie, ona hamulcu nie ma chyba. Ja pierdzielę, zakopałem się. Dobra, na szczęście nie. No. Takie, widzowie, są z nią problemy właśnie. O. Widzowie, trzeba to trochę przepchać na swój sposób, widzowie. A dobra, zapomniałem. Czekajcie. Dobra. Dobra, widzowie. Myślę, że jeszcze wam tutaj pokażę coś. O, to całe tutaj. Od tamtego tam do tamtego w kolejnym odcinku wam pokażę. To jest nasze, łącznie z rzeką chyba. No i co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i no, oglądajcie kolejne odcinki z Od bezdomnego do bogatego. Na razie.